Gołębie bez nóg. Opowieść o niepokoju. Wydawnictwo Port Arthur. Część trzecia. Wieża ostatecznej obrony. Fragment powieści czyta autor. Przypomnij mi o kacie. Padło zimne zdanie, a wilgotne ściany spotęgowały dreszcz u wszystkich, którzy zdołali je dosłyszeć. Tak, wybacz pani. Doradca jeszcze mocniej pochylił się ku kamiennej podłodze, dopadnięty przez dokuczliwe mrowienie na plecach. Miał taką przypadłość, że wiele spraw potrafił sobie bardzo dokładnie wyobrazić. Teraz niemal fizycznie poczuł ostry, chłodny metal, delikatnie przyłożony do pomarszczonej i brudnej skóry na karku. Umyć się czas. Szepnął do siebie, ale władczyni dosłyszała to i przyznała mu rację, nie wiedząc, że nie o niej mówi. Dobrze prawisz. Wykąpię się wieczorem. Teraz sam widzisz, nie wiem, w co ręce włożyć. Tak czuć? Dopytała. Doradca nic nie odpowiedział, zagubiony w monodialogu, którego stał się nieświadomym inicjatorem. Wyraz monodialog ulepił kilka dni temu, rozpamiętując rozmowę z monarchinią, klarującą mu zagadnienia paradne i dyktującą do zanotowania kilka zupełnie nowych dla niego terminów. Dobrze już. Zacznijmy tę paradę żołnierzyków. Królewna wróżka wypowiedziała to już całkiem radośnie, jakby na siłę zapominając o uszlachetnionej mizerocie wlokącego się za nią towarzystwa dworu. Jak sobie życzysz, królewno? W doradcy zakiełkowała nadzieja, że mimo wszystko dzień ten milej mu się potoczy. Tak sobie właśnie życzę. Skwitowała z uśmiechem, starając się tym delikatnym ruchem ust pocieszyć najwyraźniej strapionego starca, który za poranne dzień dobry i niestosowną uwagę o przepowiedniach królewny wychłostany emocjonalnie i bezwzględnie został. Nadgenerał prosi o wybaczenie, ale nie będzie dzisiaj obecny. A to czemu? Coś go zmogło, pozostawać zamierza dzień cały w swej kwaterze. A? I się nie dziwię. Ja też miałem dzisiaj gorszy poranek. Niech wraca do zdrowia. Może i jemu lewatywiarza poślemy. Tak, pani, zapewne byłby wielce rad. Czuję, że drwisz, ale <clears throat> zapewne by mu ulżyło. Zapewne, pani. Czy kuglarzy zawezwać? Doradca dworu przypomniał sobie o ostatniej nowince wprowadzonej do programu parady i przeglądu wojsk. Odpowiedzi tak od razu jednak nie otrzymał. Zamyślenie i wrodzony takt z domieszką wysmakowania malowały się już na twarzy monarchini, obleczonej w dostojność stosowną do spotkania ze zbrojnymi. Nie, dzisiaj nie, padło w końcu.
Wreszcie wylali się całym orszakiem na skąpany w słońcu brukowany dziedziniec zamku. Na wysokich, zębatych murach co dziesięć kroków stali giermkowie w stylowych, luźnych rajtuzach, z długimi drzewcami chorągwi barwnych i we wszelkie herby zdobionych. Trzem z nich nakazano ustawienie się na krańcach budowli obronnej, tak by władczyni ich nie dostrzegła. Mieli bowiem rajtuzy opięte z racji obfitości ciała, jaka im w udziale, ale nie bez ich udziału przypadła. Zaburzali geometryczną spójność elementów murów i orszaku smukłych młodzieńców. Na dziedzińcu prężyło się ponad stu zbrojnych podzielonych na kolumny. Każda z formacji z innej epoki, innego rodzaju wojsk i w innym anturażu się prezentująca. Zagrały trąbki radośnie śpiewnym tonem. Werble zrazu cicho w rytmicznym terkotaniu, które złe skojarzenia wielu gościom orszaku nasunęły i niedawne doznania przypomniały, przeszły do mocnych, twardych i zdecydowanych chłośnięć powietrza wokół zebranych. Królewna Wróżka rozpromieniła się na takie przywitanie. Towarzystwo znamienite ustawiło się naprzeciw wojskowych szeregów w cieniu baszt zamkowych, sięgających chmur. Władczyni wkroczyła na sam środek placu. Dwa solidne kroki za nią i nieco na lewo ustawił się przygarbiony doradca, a po prawej, zaledwie o krok za monarchinią, główny dowódca parady, Mazgajem potajemnie zwany. Zdarzyło się, że sama królewna w przypływie złości takiego mało chwalebnego określenia dla wodza najgłówniejszego, potomka królewskich hetmanów, użyła. I tak już zostało. Wszyscy potajemnie, a ona wprost nawet przy podwładnych. Mazgaj na niego wołała. Dziękuję bardzo.